Nie uwierzycie w tę opowieść, choć jest prawdziwa. Opowieść tak prawdziwa jak ja, siedzący i piszący ją. Prawdziwa jak to, że umrę następnego ranka. Tak, koniec tej opowieści łączy się z moim końcem, z moją jutrzejszą śmiercią. Każdy potwierdzi, że zawsze byłem życzliwym i kochającym człowiekiem. Powiedzą także, że zawsze kochałem zwierzęta, bardziej niż cokolwiek innego. Kiedy byłem małym chłopcem, w moim domu zawsze było wiele różnych zwierząt. W dzieciństwie spędzałem z nimi większość czasu, karmiąc je i pielęgnując. Ożeniłem się, gdy byłem bardzo młody. Ogromnie ucieszyłem się, gdy moja żona, tak jak ja, pokochała wszystkich naszych zwierzęcych przyjaciół. To ona kupiła nam najpiękniejsze zwierzęta. Mieliśmy przeróżne ptaki, złote rybki, cudownego psa i kota. Kot był naprawdę ogromny i bardzo piękny. Cały czarny i bardzo inteligentny. Był tak inteligentny, że czasem moja żona śmiała się z tego, co ludzie mówią na temat czarnych kotów. Mówi się, że czarne koty są złe, że są naszymi wrogami w kocim ciele. Jednak Hades, tak się nazywał, był moim ulubieńcem. To zawsze ja dawałem mu jedzenie, a on wszędzie za mną chodził. Często musiałem go powstrzymywać, by nie chodził za mną po ulicach. Przez lata żyliśmy szczęśliwie, jak najlepsi przyjaciele. Ale przez lata powoli się zmieniałem. A wszystko to przez złego wroga ludzkości, jakim jest alkohol. To on mnie zmieniał. Nie byłem już tym miłym i kochającym człowiekiem, jakiego ludzie znali. Stawałem się coraz bardziej samolubny. Często wybuchałem złością przy jakichś nieistotnych, głupich sprawach. Zacząłem przeklinać, najczęściej przy żonie. Zdarzyło mi się ją nawet uderzyć. Robiłem też straszne rzeczy naszym zwierzętom. Biłem je wszystkie, ale nigdy nie uderzyłem Hadesa. Jednakże wraz z rozwojem choroby, tak, alkohol to choroba, zacząłem także krzywdzić mojego drogiego Hadesa. Pamiętam tę noc bardzo dobrze. Przyszedłem późno do domu, cały spity. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego Hades nie cieszy się na mój widok. Kot trzymał się z dala ode mnie. Mój Hades nie chciał podejść bliżej. Złapałem go i mocno przytrzymałem. Bał się i ugryzł mnie w rękę. Nagle przestałem być sobą. Ktoś inny był we mnie. Ktoś zły, oszalały ze złości. Trzymając biedne zwierzę za szyję, wyjąłem nóż z kieszeni i wydłubałem mu jedno oko.
Kiedy się obudziłem następnego ranka, mój mózg pełen był bólu i cierpienia. Było mi naprawdę przykro. Nie mogłem zrozumieć, jak ja mogłem zrobić taką straszną rzecz. Na szczęście alkohol szybko pomógł mi zapomnieć. Powoli kot dochodził do siebie, a z czasem nie czuł już bólu. Została mu tylko brzydka, sucha dziura w miejscu oka. Zaczął chodzić wokół domu, tak jak zwykle, ale nigdy już nie podszedł blisko mnie. Uciekał, gdy zanadto się zbliżyłem. Wiedziałem, że już mnie nie kocha. Na początku było mi smutno. Potem powoli zacząłem się gniewać. Zrobiłem więc kolejną straszną rzecz. Musiałem. Nie mogłem się powstrzymać. Zrobiłem to z okropnym smutkiem w sercu, bo wiedziałem, że to jest złe, ale był to także powód, dla którego tak uczyniłem. Tak, zrobiłem to właśnie dlatego, że było to złe. Co zrobiłem? Złapałem kota i powiesiłem go na drzewie za szyję, aż zdechł. Tej nocy nagle się obudziłem. Moje łóżko płonęło. Słyszałem ludzi krzyczących: pali się, pali! Nasz dom się palił! Na szczęście mi, żonie i naszemu służącemu udało się uciec. Staliśmy i patrzyliśmy, jak dom zamienia się w popiół. Następnego ranka nie było już niczego. Wszystkie ściany zapadły się w nocy, z wyjątkiem jednej pośrodku domu. Domyśliłem się dlaczego. Był tam położony świeży tynk. Gdy dom się palił, tynk był jeszcze mokry. Byłem zaskoczony, widząc tłum żywo dyskutujących ludzi zgromadzonych właśnie przy tej ścianie. Podszedłem, by zobaczyć, czemu się przyglądają. Zobaczyłem czarny kształt w białym tynku. Był to kształt ogromnego kota, uwiązanego za szyję i wiszącego. Spojrzałem na ten kształt i przejęła mnie groza. Kilka minut zajęło mi, zanim znów zacząłem trzeźwo myśleć. Wiedziałem, że muszę zacząć myśleć. Musiało dać się jakoś wyjaśnić, skąd wziął się ten kształt. Pamiętam, jak wieszałem kota w ogrodzie obok domu. Podczas pożaru ogród był pełen ludzi. Ktoś musiał odciąć martwego kota i rzucić nim w okno, próbując nas obudzić. Spadające ściany wcisnęły ciało zwierzęcia w świeży tynk. Kot cały się spalił, zostawiając po sobie czarny kształt. Tak, jestem pewien, że tak właśnie się stało. Miesiącami nie mogłem jednak zapomnieć czarnego kształtu. Widziałem go nawet w swoich snach. Po jakimś czasie zaczęło być mi smutno z powodu utraty zwierzęcia, więc zacząłem rozglądać się za kolejnym. Szukałem głównie w biednych częściach naszego miasta, tam gdzie chodziłem pić. Chciałem takiego samego czarnego i wielkiego kota jak Hades. Jednej nocy, gdy siedziałem w ciemnej i brudnej melinie, zauważyłem czarny obiekt na górze szafki, zaraz przy butelkach z winem. Zdziwiłem się. Przecież patrzyłem na te butelki chwilę temu i byłem pewien, że niczego tam nie było. Wstałem, by zobaczyć, co to. Wyciągnąłem rękę, dotknąłem tego i okazało się, że to kot. Czarny i wielki. Tak wielki jak Hades. Wyglądał zupełnie jak nasz Hades. Z tą różnicą, że ten kot miał plamę białego futra z przodu. Gdy go dotknąłem, wstał i zaczął ocierać się głową o moją rękę.
Takiego właśnie kota szukałem. Był bardzo przyjacielski. Gdy później wyszedłem, poszedł za mną. Przeszedł ze mną całą drogę i wszedł do środka mojego nowego domu. Od razu wskoczył na najwygodniejsze krzesło i poszedł spać. Już z nami został. Pokochał nas oboje i szybko stał się ulubieńcem mojej żony. Mijały tygodnie, a ja coraz bardziej zaczynałem go nie lubić. Nienawidziłem tego, jak bardzo mnie kocha. Wkrótce zacząłem go nienawidzić, choć nigdy nie byłem dla niego niemiły. Bardzo tego pilnowałem. Trzymałem się od niego z daleka. Pamiętałem, co zrobiłem mojemu Hadesowi. Nienawidziłem tego kota także dlatego, że miał jedno oko. Zauważyłem to dopiero kolejnego ranka, gdy przyszedł za mną do domu. Oczywiście to sprawiało, że moja droga żona kochała go jeszcze mocniej. Im mocniej nienawidziłem kota, tym wydawało mi się, że on mocniej mnie kocha. Chodził za mną wszędzie, plątał mi się między nogami. Kiedy siadałem, to zawsze siadał pod moim krzesłem. Często chciał skakać mi na kolana. Chciałem go za to zamordować, ale nie zrobiłem tego. Powstrzymywałem się, bo pamiętałem Hadesa, a także dlatego, że bałem się tego zwierzęcia. Jak wytłumaczyć ten lęk? To nie był strach przed czymś złym, ale jak inaczej mogę to opisać? Powoli ten dziwny lęk urósł do rangi przerażenia. Tak, grozy. Nie uwierzycie mi, gdy powiem wam dlaczego. Pomyślicie, że zwariowałem. Moja żona wiele razy brała kota i pokazywała mi to jego białe futro na przodzie. Mówiła, że kształt tego futra powoli się zmienia. Przez długi czas nie wierzyłem jej. Po kilku tygodniach okazało się jednak, że ma rację. Kształt faktycznie się zmieniał. Jego krawędzie zaczęły się robić coraz bardziej równe. Zaczynał przypominać jakiś przedmiot. A po kolejnych kilku tygodniach już widziałem dokładnie. Nie sposób było tego nie zauważyć. Tam, z przodu, na kocie, jawił się kształt obiektu, który nawet boję się nazwać. Tej strasznej maszyny do zadawania bólu i śmierci. Tak, szubienicy. Od tamtego dnia nie dane mi było już zaznać szczęścia czy spokoju. W ciągu dnia zwierzę mnie nie opuszczało, a w nocy budził mnie prawie co godzinę. Pamiętam, jak wybudzałem się z koszmaru i czułem, że siedzi przy mojej twarzy, a jego ciężkie ciało naciska mi na serce. Odtąd byłem innym człowiekiem. Nie został już we mnie ani skrawek dobroci. Chodziły mi po głowie same złe myśli, te najczarniejsze i najgorsze. Nienawidziłem wszystkich i wszystkiego. Mojej drogiej żony też.
Pewnego dnia zeszła ze mną do piwnicy, by porąbać drewno. Byliśmy już wtedy zbyt biedni na służącego. Oczywiście kot poszedł za mną i niemal nie spadłem przez niego ze schodów. Tak się zezłościłem, że wziąłem siekierę i chciałem porąbać kota. Kiedy uniosłem siekierę, moja żona złapała mnie za rękę. Jeszcze mocniej mnie to rozzłościło. Odciągnąłem jej rękę, podniosłem siekierę do góry i z całej siły uderzyłem ją w czubek głowy. Musiałem teraz ukryć ciało. Wiedziałem, że nie mogę jej wynieść z domu. Sąsiedzi wszystko by zauważyli. Rozważałem, czy je poćwiartować i spalić, czy pogrzebać w podłodze w piwnicy. Myślałem o wyrzuceniu go do rzeki znajdującej się na końcu ogrodu. Myślałem też o włożeniu go do drewnianej skrzyni i w jakiś sposób wyniesieniu z domu. W końcu zdecydowałem się schować ciało w jednej ze ścian piwnicy. Był to w miarę stary budynek, blisko rzeki, więc ściany piwnicy były wiecznie mokre. Na jednej z nich był świeży tynk i wiedziałem, że pod nim jest niezbyt solidny, ale gruby mur. Mógłbym schować ciało w środku. To nie było trudne. Obskrobałem trochę tynku. Wyjąłem parę kamieni i trochę ziemi, która była w ścianie. Wsadziłem tam moją żonę i te kamienie. Zrobiłem nowy tynk i nałożyłem na ścianę. Wtedy wyczyściłem podłogę i rozejrzałem się dokładnie. Wszystko wyglądało tak jak wcześniej. Nikt się nigdy nie dowie. Następnie poszedłem na górę zabić kota. Przynosił mi pecha. Musiałem go zlikwidować. Szukałem wszędzie. Nie mogłem go jednak nigdzie znaleźć. Byłem pewien, że to przez morderstwo mojej żony. Był zbyt cwany, by podejść do mnie po czymś takim. Czekałem cały wieczór, ale to złe zwierzę się nie pojawiło. W nocy też nie przyszedł. I wtedy po raz pierwszy od dłuższego czasu spałem dobrze. Gdy obudziłem się rano, kota dalej nie było. 2, 3 dni minęły i ciągle nic. Nie sposób określić, jaki byłem szczęśliwy. Czułem się o wiele lepiej bez kota. Tak, to przez niego miałem tyle nieszczęść. I teraz bez niego zacząłem znowu czuć się jak wolny człowiek. Było wspaniale. Nigdy więcej żadnego kota. Nigdy. Kilkoro ludzi przyszło i pytało o żonę. Łatwo przychodziły mi odpowiedzi. Na czwarty dzień przyjechała policja. Nie martwiłem się, gdy przeszukiwali dom. Prosili, bym przy nich był. Przeglądnęli wszystko i to po kilka razy. Potem poszli do piwnicy. Oczywiście poszedłem z nimi. Nawet przez moment się nie bałem. Spokojnie schodziłem góra-dół, patrząc, jak szukają. Oczywiście niczego nie znaleźli. Byli gotowi się zbierać. Byłem tak szczęśliwy, że nie mogłem powstrzymać się od zagadywania ich, gdy zaczęli wychodzić po schodach z piwnicy. Nie pamiętam dokładnie, co mówiłem, to było coś w stylu dobrego dnia wam wszystkim i czy to nie jest solidny stary dom, co nie? Tak, solidny stary dom. A te ściany? Panowie już idą? Te ściany są mocne. I na potwierdzenie własnych słów uderzyłem w ścianę, tam, gdzie była moja żona. Niczym odpowiedź na moje uderzenie dał się słyszeć odgłos. Niczym płacz, jakby dziecka. Szybko zmienił się w wycie bólu i cierpienia.
Policjanci stali na schodach z otwartymi ustami. Nagle wszyscy zbiegli w pośpiechu i zaczęli demolować ścianę. Szybko im poszło i zobaczyli moją żonę w środku. Stała tam, patrząc na nich z głową całą w zaschniętej krwi, a na jej głowie stał kot z czerwonym pyskiem, rozwartym w krzyku i jednym złotym okiem płonącym niczym ogień. Bystre zwierzę. Moja żona była martwa przez niego, a teraz jego piekielny głos wołał mnie na szubienicę.